Siedem najbardziej przerażających grzechów seksualnych opisanych w Biblii. Piąty z nich ma moc niszczenia całych pokoleń. Wokół nas unosi się ciężar, o którym nikt nie chce mówić wprost. To coś, co niepostrzeżenie przenika naszą kulturę, zajmuje miejsce w naszych ekranach i szepcze w mroku. Ma wiele twarzy, czasem skrywa się pod pięknymi hasłami o miłości, wolności czy wierności samemu sobie, a jednak niesie sobie cichą, powolną destrukcję duszy. Grzechy seksualne to nie tylko te spektakularne skandale, które wstrząsają opinią publiczną i stają się tematami gazet. Najgroźniejsze są te ukryte, z początku bagatelizowane, które powoli, krok po kroku, wślizgują się w życie człowieka. To właśnie one z czasem zatruwają serce, osłabiają ducha i odbierają człowiekowi zdolność do czystej, prawdziwej miłości. Już wieki temu papież Leon XIV podnosił głos w obliczu obojętności i duchowego zamętu. Jego słowa przypominają nam, że każdy pozornie błahy kompromis, jedno kliknięcie, jedno spojrzenie podszyte pożądaniem, jedna fantazja, której nie odrzuciliśmy, rani naszą duszę i powoli niszczy fundamenty wiary. W ten sposób niepostrzeżenie w sercu powstają pęknięcia, które z czasem mogą przerodzić się w głębokie przepaści. Każdy poranek budzi tysiące ludzi niosących w sercu ciężar winy. Winy karmionej przez obrazy oglądane w ukryciu, wymówki, które sami sobie powtarzamy, i pragnienia, które traktujemy jak coś normalnego w domach, szkołach, miejscach pracy, a czasem nawet przestrzeniach poświęconych Bogu. To, co zaczyna się jako niewinna pokusa, staje się nawykiem, a nawyk z czasem przeradza się w więzienie. Pismo Święte jednak nie pozostawia nas w rozpaczy. Od Edenu aż po listy do Koryntian Słowo Boże ukazuje nam, w jaki sposób człowiek potrafi wypaczyć dar intymności i zamienić go w źródło bólu. To właśnie po to, byśmy potrafili nazwać te grzechy, odrzucić je i doświadczyć oczyszczenia, Biblia wciąż stawia nas wobec prawdy. Podążając za proroczym ostrzeżeniem papieża Leona XIV, wyruszamy w duchową podróż przez 7 największych grzechów seksualnych, jakie opisuje Pismo Święte. To grzechy, które nie tylko niszczą jednostkę, ale jak w przypadku piątego, mają moc rujnowania całych rodzin i pokoleń. To droga, która prowadzi od świadomości do odpowiedzialności, od wstydu do uświęcenia. I tak stajemy twarzą w twarz z pierwszym z tych grzechów, pożądliwością i pornografią. To właśnie one są początkiem wypaczenia prawdziwej intymności. Subtelny ogień, który rozpala się w sercu, gdy bezrefleksyjnie patrzymy na obrazy wyświetlane na ekranach.
Necesitas escucharlo directamente de sus labios, porque
Jedno pozornie niewinne spojrzenie wystarczy, by rozbudzić myśli, których konsekwencje mogą prowadzić do głębokiego zniewolenia. Haja powiedział jasno: zawarłem przymierze ze swoimi oczami, by nie spojrzeć pożądliwie na dziewicę.
Wiedział, że jedno spojrzenie może otworzyć drzwi do grzechu. Sam Jezus przypomniał nam, że kto patrzy z pożądaniem, już w sercu dopuścił się winy. A jednak w świecie, w którym algorytmy podsuwają nam to, co najciemniejsze w ludzkich pragnieniach, ta walka staje się coraz trudniejsza. Łaska odkupieńcza Chrystusa spotyka nas również w tych trudnych chwilach. On zaprasza nas, byśmy wołali: STW zamknięte RZ we mnie, Boże, serce czyste. W praktyce oznacza to tworzenie duchowych i barier ochronnych, świadome odkładanie urządzeń elektronicznych podczas posiłków, poświęcanie czasu na szczere rozmowy z przyjaciółmi czy dzielenie się swoimi myślami w zaufanym gronie. Takie działania to znacznie więcej niż zwykłe ograniczenia, są znakami drogowskazowymi, które prowadzą nas powrotem do prawdziwej komunii, do miłości, która uzdrawia, a nie rani. Gdy dostrzegamy, jak ten subtelny ogień pożądliwości żywi się naszymi samotnymi momentami, kierujemy uwagę na grzech, który nie potrzebuje ekranu, cudzołóstwo przedmałżeńskie. W kulturze współczesnej jest ono znacznie powszechniejsze, niż wielu się wydaje. Często przedstawiane jest jako naturalny etap w związku. Kochamy się, dlaczego więc czekać? Jednak rzeczywistość jest inna. Przedmałżeńska intymność może pozostawić oboje partnerów narażonych na emocjonalną niepewność, poczucie odsłonięcia własnej wrażliwości oraz głęboką podatność na ból i rozczarowanie. Wyobraźmy sobie młodą parę, która spotyka się od kilku miesięcy. Dzielą się śmiechem, marzeniami, długimi rozmowami o życiu i przyszłości. Pewnego wieczoru, pod wpływem emocji i bliskości, decydują się pójść krok dalej. Na początku wydaje się to wyrazem miłości i bliskości. Jednak wkrótce pojawiają się wątpliwości. Czy to było za wcześnie? Co jeśli coś pójdzie nie tak? Bez zobowiązania małżeńskiego nie ma ram chroniących serce i oczekiwania partnerów, a zranione uczucia mogą utrzymywać się znacznie dłużej niż sam akt intymności. Prorok Ozeasz od dawna ostrzegał przed niewiernością, porównując ją do odwracania się od czegoś cennego. Mój lud zwrócił się ku wielu kochankom. Spełniłem ich życzenia, a oni byli mi niewierni. Kiedy szukamy bliskości poza obietnicami, które złożyliśmy lub których jeszcze nie złożyliśmy, ryzykujemy traktowanie drugiej osoby jak opcję, a nie jak wartościowego człowieka. Duch swawoli może podpowiadać, że wolność oznacza brak ograniczeń, lecz prawda jest taka, że granice chronią naszą godność. Skutki przedmałżeńskiego współżycia wykraczają poza chwilowe zamieszanie emocjonalne. Związki oparte jedynie na fizycznym pociągu mogą nie sprostać oczekiwaniom, a partnerzy mogą odczuwać presję kontynuowania intymności, nawet gdy chcieliby zwolnić. Dodatkowo bliscy i znajomi mogą wydawać opinie lub plotkować, co wprowadza sytuację wstydu tam, gdzie wcześniej było radość i bezpieczeństwo. W przypadku nieplanowanej ciąży stres i obawy finansowe, pytania o zobowiązania oraz lęki związane z wychowaniem dziecka mnożą się bez stabilnego oparcia. Małżeństwo ma zapewniać zarówno duchową, jak i praktyczną ramę życia, jego brak pozostawia człowieka rozłączonego z własnymi wartościami i poczuciem własnej tożsamości. Często uczestniczymy w niedzielnej mszy, a w ciągu tygodnia odczuwamy wyrzuty sumienia. Modlitwa staje się komunia niedostępna, dopóki nie pogodzimy własnych działań z przekonaniami. Jednak istnieje nadzieja. Rozpoznanie bólu, jaki spowodowała przedmałżeńska intymność w naszym sercu lub sercu drugiej osoby, pozwala rozpocząć proces uzdrowienia.
Necesitas escucharlo directamente de sus labios, porque
Pierwszym krokiem jest szczera rozmowa z kimś, komu ufamy, z doradcą, mentorem lub wiernym przyjacielem. Przyznanie się do bólu, przebaczenie sobie i drugiej osobie oraz wyznaczenie jasnych intencji na przyszłość mogą pomóc odbudować zaufanie. Czy to poprzez zobowiązanie do wstrzemięźliwości aż do małżeństwa, czy odbudowę zaufania w związku, wyznaczanie granic i otwarta komunikacja stają się narzędziami uzdrowienia, które chronią przed dalszym zranieniem. Tworzenie wspólnych okresów bez technologii, omawianie planów na przyszłość, dyskusja o prawdziwym znaczeniu zobowiązania to konkretne działania, które można podjąć już dziś. Z czasem okazuje się, że przestrzeganie tych granic przynosi spokój ducha i pogłębia autentyczną więź między partnerami. Cudzołóstwo to zdrada złożonych wcześniej ślubów i obietnic małżeńskich. To świadome odwrócenie się od osoby, którą obiecało się kochać, szanować i wspierać przez całe życie. Nie jest to jedynie prywatny błąd ani chwilowa słabość, to głęboka rana dla zaufania, która pozostawia trwałe blizny w rodzinach i wspólnotach, gdzie wcześniej panowała miłość i wzajemne zobowiązanie. Wątpliwości i gniew pojawiają się bardzo szybko po takim akcie zdrady. Jednym z najbardziej znanych przykładów jest historia króla Dawida z Księgi Samuela, 2 Samuela 11:12, kiedy to Dawid zobaczył Batszebę, żonę Uriasza, kąpiącą się na dachu. Pod wpływem pożądania wezwał ją, przespał się z nią, a potem próbował ukryć swój grzech, aranżując śmierć Uriasza na polu bitwy. Krótkotrwała chwila pożądania kosztowała go ogromną cenę, jego rodzina została rozbita, a imię Dawida splamione w oczach Izraela. Dziecko z tego związku zmarło, a skutki tej zdrady odbijały się echem przez wiele lat. Jego własny dom pogrążył się w przemocy, konflikcie i wzajemnej nieufności, pokazując, jak jeden akt niewierności może zniszczyć całe pokolenie. Skutki cudzołóstwa sięgają znacznie dalej niż tylko osoby bezpośrednio zaangażowane. Dzieci wychowujące się w domach zniszczonych zdradą mogą dorastać w atmosferze zamieszania, smutku i wątpliwości co do wartości więzi rodzinnych. Dziadkowie, ciotki, wujowie oraz dalsi krewni często zostają wciągnięci w konflikt lojalności, zmuszeni do wyboru stron lub cierpiący w milczeniu. Kościoły i małe wspólnoty, które powinny stanowić ostoję wsparcia, w rzeczywistości nierzadko stają się miejscami plotek, napięć i podziałów. Efekty zdrady rozchodzą się niczym fale na wszystkie strony życia społecznego. W pracy koledzy mogą szeptać o skandalu, Przyjaźnie stają się napięte przez podziały lojalności, a podstawowe zaufanie między małżonkami zostaje zastąpione podejrzliwością. Cudzołóstwo podważa fundamenty trwałych relacji. Kiedy przysięga aż do śmierci traci swoją moc, idea życia stałym i wiernym związku przestaje mieć znaczenie. Skutki ekonomiczne również są poważne, rośnie liczba rozwodów. Miliony ludzi odczuwają ekonomiczne konsekwencje opuszczenia. Samotne rodzicielstwo staje się ogromnym wyzwaniem, a systemy państwowe zmagają się z większymi potrzebami wsparcia społecznego. Cena złamanych domów wykracza daleko poza serca i dotyka całych społeczności. Jednak najgłębsza rana pozostaje duchowa. Osoba, która zdradza współmałżonka, często odczuwa oddzielenie od własnej godności i Bożej miłości. Poczucie winy może oddalać od modlitwy i uczestnictwa w życiu wspólnoty, sprawiając, że przebaczenie staje się trudne do osiągnięcia. Historia Dawida przypomina jednak, że nawet najpoważniejsze grzechy mogą zostać spotkane łaską. Po konfrontacji z prorokiem Natanem Dawid pokutuje. Choć konsekwencje pozostają, Bóg przywraca go do wspólnoty. Jak mocno przypomina nam Psalm 51, każdy, kto doświadcza skutków cudzołóstwa, czy jako grzesznik, czy jako osoba skrzywdzona, może znaleźć uzdrowienie poprzez szczere wyznanie, doradztwo i wsparcie wiary.
Necesitas escucharlo directamente de sus labios, porque
Odbudowa zaufania wymaga czasu, cierpliwości i konsekwentnej transparentności. Konieczna jest gotowość do stawienia czoła bólowi, zmiany wzorców zachowań i przyjęcia nowych zasad szacunku i miłości. Każdy krok w stronę przebaczenia, szczerej komunikacji i odbudowy relacji stanowi element procesu uzdrowienia zarówno duchowego, jak i emocjonalnego. Incest to jeden z najbardziej niszczycielskich grzechów seksualnych, który nie tylko niszczy ciało, lecz także trwale spłami duchową linię rodzinną. Nie chodzi tu tylko o natychmiastowe skutki fizyczne, ale o konsekwencje, które przenikają przez całe pokolenia. Dziedzictwo, które miało przekazywać wiarę, tożsamość i błogosławieństwo, zostaje skażone zamieszaniem, brakiem zaufania i duchową utratą. Przestępstwo to niszczy więzi rodzinne, wypacza relacje, a wspólne historie i wspomnienia, które budowały fundament rodziny, zostają zbezczeszczone. Papież Leon XIV słusznie nazywa ten grzech tym, który niszczy całe pokolenia nie tylko ze względu na jego fizyczne skutki, ale przede wszystkim dlatego, że niszczy pamięć, łamie linię dziedziczenia i gasi światło łaski Bożej w sercach ludzi. Pomimo ogromnej destrukcyjnej siły tego grzechu, Boże miłosierdzie pozostaje dostępne. Pierwszym krokiem do uzdrowienia jest jawne nazwanie nadużycia. Sądy, terapeuci i doradcy mogą zapewnić sprawiedliwość i wsparcie psychologiczne, umożliwiając ofiarom poczucie bezpieczeństwa i odzyskanie kontroli nad własnym życiem. Wspólnoty religijne mają obowiązek stać się miejscami, gdzie osoby skrzywdzone mogą być wysłuchane, przyjęte i zrozumiane, ucząc się, że nie są same w swoim cierpieniu.
Modlitwa, towarzyszenie duchowe oraz sakramenty spowiedź, namaszczenie chorych i pojednanie mogą pomóc przywrócić godność i odbudować zaufanie do Bożej miłości. Po doświadczeniu zdrady i zniszczenia rodzinnej tkanki przychodzi czas, aby zwrócić uwagę na grzechy równie poważne, choć czasem mniej widoczne. Masturbacja, choć często praktykowana w samotności i ciszy, może powodować wewnętrzną erozję, niszcząc duszę poprzez poczucie winy, wstyd i uzależnienie od chwilowej przyjemności. Jeszcze bardziej dramatycznym grzechem jest gwałt, czyn, który zdradza fundamentalną godność i autonomię drugiego człowieka. Jest to świadoma przemoc, tak ciężka, że Pismo Święte i tradycja określają ją jako czyn niezwykle okrutny i niemal nie do przebaczenia. W przeciwieństwie do grzechów wynikających z pożądania czy słabości, gwałt jest celowym wykorzystaniem władzy, atakiem, który rozrywa zarówno ciało, jak i ducha. Historia Diny z Księgi Rodzaju, 34 rozdział, ilustruje to okrucieństwo. Dine, córka Jakuba i Lei, wychodzi, aby odwiedzić kobietę w okolicy. Sichem, syn Chora Chiwita, widzi ją, porywa i gwałci. Chociaż jego ojciec proponuje małżeństwo jako sposób na uspokojenie sytuacji, prawdziwa rana pozostaje. Utrata niewinności, uciszenie głosu Diny i zmuszenie rodziny do bolesnego rozliczenia się z honoru i sprawiedliwości powoduje, że przemoc odbija się echem w całej linii rodzinnej, wywołując kłamstwa, zemstę i dalsze przelanie krwi. Skutki fizyczne gwałtu obejmują blizny, siniaki, infekcje lub długotrwałe problemy zdrowotne, ale najgłębsze rany są często niewidoczne. Koszmary, lęki, brak zaufania do własnego ciała. Osoba, która kiedyś była wolna w okazywaniu uczuć, teraz odczuwa odruch wstrętu i unika kontaktu fizycznego. Najprostsze codzienne czynności stają się przypomnieniem chwili przemocy. Ofiary często tkwią w cyklu strachu i wstydu, nie wiedząc, gdzie szukać bezpieczeństwa lub wsparcia. Gwałt odbiera nie tylko autonomię cielesną, lecz także poczucie bycia kochanym przez Boga.
Necesitas escucharlo directamente de sus labios, porque
Ofiary mogą poczuć, że straciły swoją wartość, postrzegając siebie jako osoby zepsute, niezdolne do modlitwy czy uczestnictwa we wspólnocie. Lęk przed oceną może odpychać je od społeczności, która powinna stanowić oazę wsparcia w ciszy po ataku. Głos Bożego współczucia może być zagłuszony przez samooskarżenie i izolację, ale Ewangelia niesie nadzieję w tym mroku. Gwałt jest przestępstwem wobec miłosierdzia, jednak nie stawia ofiar poza zasięgiem Bożej miłości. Wspólnoty wiary powinny stać się sanktuariami, oferującymi poufne wysłuchanie, pomoc opartą na wiedzy o traumie i niezachwiane wsparcie. Duchowni i doradcy mogą kierować ofiary do profesjonalnej terapii, wsparcia prawnego, a także do modlitwy odnowy i sakramentu pojednania oraz namaszczenia chorych. Uznając wyjątkowy horror gwałtu, naruszenie zarówno ciała, jak i ducha, przygotowujemy się do przejścia od nazwania grzechów ku wskazywaniu nadziei. Po skonfrontowaniu się z najciemniejszym naruszeniem ludzkiej miłości, nasze serca kierują się ku refleksji nad drogami odkupienia, naprawy i odnowy.
W Piśmie Świętym zidentyfikowaliśmy 7 najbardziej destrukcyjnych grzechów seksualnych: pożądanie i pornografia, cudzołóstwo, nielegalne stosunki seksualne przedmałżeńskie, czyny homoseksualne, kazirodztwo, masturbacja oraz gwałt. Spośród nich gwałt wyraźnie krzyczy zdradą zaufania i naruszeniem integralności ciała, pozostawiając niezatarte rany psychice ofiar oraz społecznościach, w których żyją. Jeżeli pozostaną one nieokiełznane, te grzechy mnożą ból, rozbijają więzi rodzinne i społeczne, sieją wstyd, a często także przekazują traumy z pokolenia na pokolenie. Mimo to miłosierdzie Boże przewyższa wszelkie głębiny grzechu i cierpienia. Przykładem może być kobieta przyłapana na cudzołóstwie, przeprowadzona przed Jezusa, zdawało się, że bez nadziei. Zamiast potępienia otrzymała przebaczenie. Jezus powiedział: i ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. W tym momencie ukazał, że Boże miłosierdzie nie jest pozwoleniem na pozostanie w grzechu, lecz mocą do rozpoczęcia nowego życia. Podobnie zdradzony małżonek może nauczyć się przebaczać, ofiara przemocy może odzyskać zaufanie, a osoba zawstydzona swoimi prywatnymi grzechami może wejść w światło łaski i nowej nadziei. Jak więc powinniśmy odpowiadać na te zranienia? Istnieją 4 praktyczne kroki ku prawdziwemu nawróceniu i trwałej przemianie. Po pierwsze, szczera spowiedź. Zaczynamy od wnikliwej refleksji nad sobą w modlitwie, rozpoznając konkretne momenty, w których ulegliśmy pokusie lub sami zraniliśmy innych. Sakrament pojednania przyjmujemy z pokorą, wyznając grzechy kapłanowi, który działa jako reprezentant Chrystusowej uzdrawiającej obecności, przy pełnym żalu sercu i gotowości do pokuty. Po drugie, prawdziwy żal i skrucha. Pozwólmy, by nasze serca poczuły głęboki smutek z powodu wyrządzonej krzywdy wobec siebie, wobec innych i wobec Bożego planu dla nas. Powołanie do pokuty poprzez modlitwę, post lub uczynki miłosierdzia należy traktować jako lekarstwo dla duszy, a nie jedynie obowiązek. Po trzecie, świadoma abstynencja i ustalanie granic. Ważne jest rozpoznanie własnych wyzwalaczy i powtarzających się wzorców, późnonocne korzystanie z ekranów, nieodpowiednie relacje, niechronione momenty samotności. Warto wprowadzić jasne reguły ochronne, znaleźć osoby odpowiedzialne, które będą wspierały nas w powstrzymaniu się od pokus, ustalić ograniczenia korzystania z urządzeń, a także wyznaczyć wspólne granice w relacjach małżeńskich lub z mentorem duchowym. Po czwarte, nazwanie tego, co często pozostaje niewypowiedziane. Odwaga, by zmierzyć się z głębią własnego zepsucia i powierzyć się Bożemu miłosierdziu, które leczy, jest kluczowa. Niech prorocki głos Jezusa rozbrzmiewa w naszych sercach.
Necesitas Directamente de sus labios, porque
prowadząc nas ku czystości, wierności i integralności. Niech nasza modlitwa będzie szczera i gorąca. Ojcze miłosierny, znasz najgłębsze rany naszych ciał i dusz. Daj nam odwagę, by szczerze wyznać grzechy, łaskę, aby odwrócić od każdej drogi szkodliwej dla naszej duszy oraz siłę, by kroczyć drogą czystości i miłości. Oczyść nas swoją krwią, przywróć nas do przyjaźni z Tobą i rozpal nasze serca ogniem Twojego ducha. Niech pokój Chrystusa strzeże naszych serc i umysłów, dając nam moc, abyśmy mogli być świadkami Jego prawdy i odbiciem Jego miłości. Idźmy w pokoju, a niezmienne miłosierdzie Boga niech zawsze nam towarzyszy. Drodzy widzowie, jeśli pragniesz wzrastać w wierze, kształtować czyste serce i umacniać swoją relację z Bogiem, nie zapomnij subskrybować naszego kanału. Dzięki temu będziesz na bieżąco z treściami, które pomagają zrozumieć wyzwania duchowe, odnaleźć nadzieję w trudnych chwilach i prowadzić życie zgodne z Bożymi przykazaniami. Pamiętaj, że nawet w obliczu najgłębszych ran, jakie mogą wyrządzić grzechy seksualne, Boża miłość i miłosierdzie są większe niż nasze upadki. Każdy może znaleźć drogę powrotu do Boga poprzez szczerą spowiedź, pokutę i świadome wybory, które chronią serce i duszę. Niech na zakończenie to słowo z Pisma Świętego będzie dla Ciebie źródłem siły i nadziei. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. List do Filipian 4:13.